Cześć, witam Was serdecznie. Dziś zapraszam Was na mój pierwszy filmik o hybrydach. Mam tę świadomość, że jest dużo takich filmików, ale u mnie jeszcze takiego nie było. Dostawałam też od Was mnóstwo pytań, kiedy hybryda, czy zdecyduję się w końcu na hybrydę, czy nie chciałabym zrobić sobie paznokci, robić sobie paznokci hybrydowych. No i właśnie marka Semilac dała mi taką możliwość. Dostałam od nich właśnie zestaw startowy do robienia paznokci hybrydowych, no i kilka lakierów. To wszystko Wam pokażę, jakie kolory wybrałam, no i co w zestawie startowym się znajduje. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, bo ja ogólnie rzecz biorąc od zawsze, odkąd w sumie weszła hybryda, stała się taka bardzo popularna, od zawsze chciałam ją mieć. Nie ma się co dziwić, bo jest to bardzo, bardzo fajna rzecz, bardzo fajne rozwiązanie dla osób wszystkich, a zwłaszcza dla kobiet pracujących, dlatego że każda z nas chyba zna ten ból, większość z nas zna ten ból, kiedy malujemy paznokcie, siedzimy, czekamy, aż one wyschną, a one po 2 dniach są z powrotem do malowania, po 3, 2, do 5 maksymalnie u mnie lakiery się utrzymują. Także jak dowiedziałam się, że hybryda potrafi trzymać się na naszych paznokciach 2 tygodnie, to stwierdziłam, że to jest coś, co bardzo, bardzo chciałabym przetestować. No i właśnie udaje mi się. Wczoraj zrobiłam swoją pierwszą w życiu hybrydę. Myślę, że wyszła ok jak na pierwszą. Nie jest źle, jestem w miarę zadowolona. Ogólnie rzecz biorąc, to ja wiedziałam, że coś takiego jak hybryda istnieje, że to trzyma się długo, ale kompletnie nie wiedziałam, jak to się robi i z czym to się je. No teraz już wiem, czytając instrukcję krok po kroku, okazuje się, że to wcale, wcale nie jest trudne. Nakładamy kolejne warstwy lakieru, co dzisiaj zobaczycie, top coatów, base coatów i utrwalamy wszystko właśnie pod lampą LEDową. Także nie jest to trudne. Ja ogólnie jestem taka zachowawcza do takich nowinek, boję się, myślę, że tego nie ogarnę, a później się okazuje, że siadam do tego i nie jest to wcale takie trudne. Także jeżeli ktoś z Was jeszcze zastanawia się nad hybrydami, a nie jest pewny, bo myśli, że sobie nie da rady tego sam w domu zrobić, nie, to wcale nie jest takie trudne. Także jeżeli się boicie, zastanawiacie nad hybrydą, a bo nie wiem jeszcze, czy dam sobie radę, nawet jeżeli jesteście takimi troszkę nogami kosmetycznymi, to nie musicie się obawiać, spokojnie, ja Wam gwarantuję, dacie sobie radę. Dodatkowo, no koszt takiego zestawu to nie jest tania sprawa. Ale jeżeli oczywiście, jak zwykle, przeliczyć to, podzielić, policzyć, jak nam się utrzymuje lakier, ile dalibyśmy na przykład kosmetyczce Za zrobienie hybryd. Ja wiem, że w Dublinie to jest koszt 20 euro za wizytę, także myślę, że jednak fajnie mieć ten swój zestaw. No i dzisiaj dla zainteresowanych pokażę, co znajduje się właśnie w tym zestawie startowym i jakie ja wybrałam kolory. Kolorów jest mnóstwo i nie było to łatwe, no ale na coś się zdecydowałam, poszukałam troszkę w sieci, bo naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo tych hybryd. Dzisiaj pokażę Wam właśnie, jak ja to wykonałam, to bardzo, bardzo prosty manicure, ale mam nadzieję, że pojawi się jeszcze więcej filmików, w których pokażę Wam jakieś różne kombinacje. Możecie też podpatrzeć, jeżeli macie ochotę i wykorzystać to ze zwykłymi lakierami równie dobrze. A teraz przechodzimy już do zestawu. Taki zestaw startowy zawiera wszystko, czego potrzebujemy do wykonania właśnie takiego hybrydowego manicure. No i znajdziemy tutaj bazę, top coat, jeden lakier z kolorem, następnie lampę LEDową, małą, bardzo, bardzo słodką różową lampę, no i oczywiście zasilacz do tej lampy, folijki do usuwania hybrydy, płyny takie jak odtłuszczacz oraz zmywacz do lakieru. Tutaj takie urządzenie do odsuwania lakieru po zmywaniu właśnie. Bezpyłowe waciki, pilniczki, bloczek do zmatowienia naszych paznokci. Także tak przedstawia się zestaw ten startowy. Wszystko w nim jest, co potrzeba. Ja wybrałam 5 kolorów, które z jednej strony są bardzo uniwersalne, takie, które warto mieć w swojej kolekcji, bo można dużo rzeczy za ich pomocą wykonać, a jednocześnie starałam się wybrać też takie kolory, dzięki którym będę mogła przygotować za jakiś czas taki bardziej zimowy, świąteczny manicure. No i tym sposobem trafił do mnie lakier 001 Strong White, czyli po prostu mocny biały kolor. No i to ja uwielbiam białe paznokcie, biały kolor na paznokciach, także nie ma się tutaj co dziwić. Przepięknie to wygląda na opalonych rękach. No i właśnie przyda się do wykonania jakichś śnieżynek. Następnie bardzo klasyczny właśnie z jednej strony, a z drugiej też świąteczny, bo czerwony z takimi lekkimi drobinkami, 026 My Love. Pink Gold, czyli też coś świątecznego, ale ja uwielbiam, uwielbiam brokaty na paznokciach, także tutaj taki rose gold, właśnie brokatowiec. Pink Peach Milk, czyli coś takiego bardziej uniwersalnego, na które można jakieś tatuaże przykleić, naklejki, coś tutaj pokombinować, no ale też ładnie dziewczęco, naturalnie wygląda na paznokciach. No i kolor 034 Mardi Gras to taki bardziej nietypowy, fioletowy, głęboki kolor. Kolor, na który skusiła mnie Maxineczka, bo ona powiedziała, że to jest jej ulubieniec, no ja mówię, niech będzie, faktycznie bardzo ładnie wyglądał. Następnie proces przygotowania paznokci. No i tutaj oczywiście wypiłowane wcześniej paznokcie, przygotowany kształt i tak dalej. Będziemy malować. Pierwszy krok to możemy sobie zmatowić płytkę właśnie tym takim bloczkiem, żeby lepsza była przyczepność lakieru do naszych paznokci. Następnie bezpyłowym wacikiem i odtłuszczaczem odtłuszczamy naszą płytkę. Kolejnym krokiem jest nałożenie bazy na nasze paznokcie.
Róbcie to powoli, dokładnie, tak żeby nie pozalewać skórek. No i pierwszy krok, jak każdy kolejny, będziemy utwardzać w lampie. Także włączamy lampę. Moja lampa ma dwa tryby, jeden na 45 sekund, drugi na 60. No i utrwalamy sobie właśnie pod lampą tą bazę. Ja akurat utrwalam bazę przez 120 sekund. Następnie nakładamy nasz wybrany kolor. Ja tutaj sobie zaszaleję troszeczkę białego, czyli Snow White i troszeczkę różowego, delikatnego dziewczęcego, czyli Pink Peach Milk. I to też nakładamy bardzo uważnie, powoli. Ten lakier nie zaschnie, dopóki nie włożymy go pod lampę, także nie musicie się obawiać. I lepiej nakładać bardzo, bardzo cienkie warstwy, dlatego że nie zrobi nam się taka gruda zbita, nie będzie to nieładnie wyglądać, na pewno się utwardzi i na pewno pod lampą zaschnie. Także pomalutku, małymi krokami, cienkimi warstwami nakładamy lakiery. No i wszystko oczywiście pod lampę na 120 sekund. Następnie, jeśli tego wymagają nasze paznokcie, nakładamy kolejną warstwę. No i oczywiście znowu pod lampę na 120 sekund. Tutaj oczywiście można już zakończyć, ale ja postanowiłam wykonać jeszcze sobie wzorek malutki, bo malutki, jak na pierwszy raz to nie będę szaleć. No i po prostu na białych paznokciach lakierem Pink Gold zrobiłam kropki. No i też utrwaliłam je pod lampą. Przedostatni krok to oczywiście top coat, który sprawi, że nasze paznokcie pięknie będą się lśniły, no i będą utwardzone i długo, długo wytrzymają. Top coat oczywiście też musimy utwardzić pod lampą. Tu się nie ma co martwić, że to tyle trwa. W międzyczasie można obejrzeć sobie Snapchata. No i ostatni krok, przemywamy paznokcie, wycieramy paznokcie wacikiem znowu bezpyłowym, no i odtłuszczaczem. I gotowe! Wcale nie było to trudne. Ja jestem zadowolona jak na pierwszy raz. Już się nie mogę doczekać, aż wypróbuję kolejne kombinacje, kolejne kolory. Teraz jeszcze czekam właśnie na tatuaże na paznokcie. I to jest super, bo te tatuaże będzie można nałożyć, one się będą długo, długo trzymać i nie będzie szkoda, że za 3 dni znowu trzeba to zmywać i malować. Z tego jestem najbardziej szczęśliwa. Mi to zawsze na tych dwóch palcach pierwsze odpada. Wiecie, jak to jest. W pracy coś trzeba zrobić, umyć naczynia w domu, umyć podłogę, nawet od mycia głowy te paznokcie odpadają, także jestem przeszczęśliwa. Dajcie znać, czy wy używacie hybryd, a może właśnie chodzicie robić sobie hybrydy, jakie macie odczucia co do tego, może macie jakieś porady dla mnie, no bo jak widać, ja jestem początkująca, a może już długo używacie hybryd i macie swoje ulubione kolory, także koniecznie mi napiszcie, podzielcie się ze mną przemyśleniami. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pozdrawiam i do zobaczenia.